Witam wszystkich. Jestem już w Kambodży, w stolicy Phnom Penh, w jednym z hoteli, w którym niestety muszę <laughs> odbyć dwutygodniową kwarantannę. No, zobaczymy, jestem w połowie, jakoś ten czas leci. Jestem tutaj dzięki Michałowi Paterowi z kanału Autostopem na koniec świata, na który to zapraszam serdecznie. Można tam naprawdę zobaczyć wiele ciekawych jego wypraw na Rosję, Stany i Europę oraz teraz co w Kambodży. Jeżeli ktoś chce wiedzieć na bieżąco, co się tutaj dzieje w Kambodży na przykład, wystarczy zostać jego patronem. Można mieć wtedy dostęp do jego filmików tutaj z Kambodży już od roku prawie, więc no jest tutaj ponad 100 takich daily. No i tutaj jakby ktoś oglądał, to ktoś, kto jest już zaznajomiony, to już wie, dlaczego ja tu jestem i wie wszystko. On właśnie poznał mnie to z jednym z biznesmenów, który tutaj farmy awokado. Dwie takie farmy posiada na razie. Jedna w Mondulkiri, druga w Ratanakiri, na których właśnie w pobliżu których będziemy chcieli postawić pasieki. I plan jest taki, że stawiamy te pasieki i po prostu razem z tutejszymi pracownikami będziemy je opiekować się nimi i tak dalej. Z Polski 2 tygodnie temu została wysłana do nas paczka, w której mamy sprzęt od Łysonia, który tutaj będzie nam potrzebny. No niestety utknęła ona na 10 dni w Hamburgu. No, musieliśmy dopiero interweniować i dopiero to ruszyło. Jest chyba teraz na dzień dzisiejszy jest w Singapurze, więc tak naprawdę już niedaleko. Ja tu właśnie z Singapuru prosto przyleciałem do Phnom Penh, więc mam nadzieję, że ona będzie szybko, w sam raz jak my wyjdziemy, już będzie gotowa. Co więcej, Jaki jest plan? Po wyjściu z hotelu, gdy już się zakończy kwarantanna, prawie od razu lecimy właśnie z Michałem, bo ma mi pomóc tutaj w ogarnięciu trochę języka. On jednak tutaj już troszkę jest, jest mu łatwiej się porozumiewać z tutejszymi ludźmi, dlatego on właśnie pojedzie ze mną do Battambang, gdzie jest jedna z niewielu, jak nie wiem czy nie jedyna, największa pasieka tutaj w Kambodży. No nie wiem, ile ona dokładnie liczy, ma tam kilkanaście, kilkadziesiąt uli, nawet tak powiem. To nie jest jakaś tam potężna pasieka, ale duża jak na Kambodżę, bo w Kambodży pszczelarstwo jest bardzo słabo rozwinięte niestety. No dlatego też będziemy tutaj działać. Tam, w tym Battambang, będę chciał przyglądnąć się już tak na kilka dni, taką jakby sobie praktykę zrobić, przyglądnąć, podpytać odnośnie tego pszczelarstwa, jak to tutaj wygląda, na jakich oni to ulach, znaczy to wiem, na jakich ulach robią, tylko jest kilka pytań, które pewnie zobaczycie w najbliższym odcinku, bo właśnie najbliższy odcinek będzie z Battambang, gdzie będziemy tam się dopytywać o takie niuanse jeszcze tych zero, bo tu jest pszczoła Apis cerana, więc automatycznie to jest mniejsza komórka, więc będziemy musieli też i spróbować wyczasnąć. Oni tutaj mają, widziałem właśnie tam w Battambang walce do robienia węzy, więc stamtąd na początek pozyskamy węzę, a może później uda się nam zrobić, czy tam kupić, nabyć w jakiś sposób właśnie te walce. Oni tutaj gospodarują na takich ulach jednokorpusowych, tam jest chyba 10, od 8 do 10 ramek, w zależności jakie szerokie to są te ule. Ramka jest coś mniej więcej rozmiarów Langstrotha. No niestety to tak wygląda, że oni to robią w ten sposób, że te skrajne tam gdzieś jest miód, to jest sam miód, to wirują, ale środkowe ramki, które mają już nawet 1/3, 1/4 miodu, oni ten miód oczywiście odsklepiają, wirują razem z czerwiem. No jest to moim zdaniem duża strata na czerwiu, dlatego będziemy coś tutaj kombinować jeszcze we własnym zakresie. No na razie zobaczymy, jak to oni robią, jak to u nich dokładnie wygląda, podpytamy. Będę chciał właśnie, żeby gdzieś wyczasnąć. Oni mają już tutaj takie do robienia mateczników, miseczek matecznikowych, formy już odpowiedniej wielkości pod te matki. No ogólnie takie, wiecie, no, trzeba będzie się zorientować, co i jak tutaj jest dokładnie z takimi niuansami. No i co? Jeżeli tam po kilku dniach tam będziemy, od nich właśnie, z tego co prawdopodobnie od nich weźmiemy Kilkanaście lub kilkadziesiąt uli i zakupimy je. Postawimy je chyba na początku tylko w Ratanakiri, chociaż zobaczymy jeszcze to jest wszystko do ustalenia jeszcze, jak tutaj będzie wyglądało ten przewóz tych uli, ile się uda ich przewieźć, bo większość weźmiemy oczywiście rodzin pełnych, trochę tych uli pustych weźmiemy, trochę tych uli już jest pustych, nawet jest na farmie, bo kiedyś były kupowane, bo będzie tam w resorcie, który należy też do tej całej firmy, spółki, są w ścianach po prostu w budynku, bo tam jest tak, że jest, nie ma oczywiście ocieplanych, tak jak u nas, tylko jest deski i między tymi deskami jest przynajmniej jedna rodzina na pewno pszczela, którą będziemy chcieli wyjąć i zasiedlić, oraz też będziemy starać się pozyskać trochę tych rodzin dzikich, jak się nam uda gdzieś je znaleźć. Pod kontrolą je rozmnożyć sobie samemu, no wiadomo, nie, żeby tego zwiększyć tą ilość tych rodzin, żeby nie kupować od razu pełnej ilości tych rodzin, tylko samemu je poprzez odkłady rozmnażać. I tak to wygląda. Będę chciał też przetestować, będziemy coś próbować, żeby osiedlić te ule, te rodziny, przepraszam, pszczele w rodzinach korpusowych, żeby właśnie uniknąć tego wirowania ramek z czerwiem. Nie wiem, jak się to nam uda, bo to trzeba będzie jakąś albo kratę odgrodową też wyczasnąć, albo to zrobimy na takich mniejszych ulikach, albo z własne jakieś rozmiary zrobimy to tak samo jak tutaj Langstroth, tylko po prostu przedzielimy na pół i tak jak u nas są niektórzy na przykład na górskich ulach czy apipolowskich gospodarują, czyli to są większa ilość niższych ramek, jedna nad drugą i po prostu można w którymś tam miejscu kratę odgrodową włożyć. Tu oczywiście nie będzie takiej zabawy, bo ta pszczoła jednak się aż tak nie rozwija do takich wielkich rozmiarów jak nasza pszczoła europejska. Ona już jak ma, już ma ciasno w takim jednym korpusie, to ona już wyjeżdża z ula i ten, także ją trzeba też pilnować dość mocno. Ale to będziemy jeszcze dokładnie się dopytywać właśnie w tym Battambang. No i co? No zobaczymy, jak to nam pójdzie. Coś jeszcze miałem Wam powiedzieć. Nie wiem, zaraz sprawdzę, bo tutaj mam kartkę. No będziemy, tak jak mówię, no wspólnie tam będziemy razem z tymi pracownikami. Wiem, że tam kilka kobiet i mężczyzn będzie po prostu w każdym tym rejonie będzie przydzielona do obsługi tego. No i na początek będziemy to razem próbować gospodarować w tych pasiekach. No a później ja już wrócę do Polski i zobaczymy, może najwyżej będę tutaj przylatywał co jakiś czas, jakbyśmy coś chcieli nowego wprowadzać albo coś, no ale oni sobie tutaj moim zdaniem poradzą.
Bez problemu tutaj z tym. Chodzi o to, żeby po prostu zacząć to pszczelarzenie. Co więcej Wam mogę powiedzieć? <clears throat> Zapraszam Was w ogóle tak na oglądnięcie tej serii całej Pasieka w dżungli. Nie wiem, jak one często będą wychodzić, te filmiki. Wydaje mi się, że może tak co tydzień może się mi uda coś puścić. Tak jak mówię, no, w tamtym tygodniu był filmik o rozpakowywaniu tej paczki, co to tutaj przychodzi. Teraz jest wprowadzenie takie, które Wam chciałem no właśnie przedstawić. No w przyszłym tygodniu myślę, że z Battambang zrobimy cały taki filmik, wszystko jak oni tam pszczelarzą, jak to wygląda. No i potem tak będzie tak po kolei wszystko i także no, myślę, że to jest naprawdę ciekawa będzie historia, ciekawa przygoda. Dlatego zapraszam do subskrypcji, do tego, żeby to oglądać, bo na pewno będzie ciekawie. Także no cóż, na dzisiaj to chyba wszystko, no bo cóż Wam mogę powiedzieć. Mniej więcej plan Wam przedstawiłem, jak to wygląda, skąd tu się wziąłem. Także nie ma jakichś tych problemów. Mam nadzieję, że ta kwarantanna szybko minie. Będę mógł wyjść na zewnątrz, jest naprawdę super. No 28 stopni teraz, chociaż jest tak naprawdę jeden z chłodniejszych terminów, także no nie wiem, tu jest aż za gorąco. Zobaczymy, jak to wygląda tutaj to pszczelarstwo, także i będę Wam chciał to jak najwięcej pokazać i na YouTubie, jeśli chodzi o filmiki. Oczywiście zdjęć dużo będzie i na Facebooku, i na Instagramie, także zapraszam wszystkich. Dzięki wielkie, cześć.